I instaluje się w wydziale, w którym tego rodzaju sprawy są rozpoznawane. Pokonuje 12 konkurentów w konkursie. Ma dziwne takie wskazanie, bo tam jest najpierw zespół, zgodnie z procedurą trzyosobowy, zanim sprawa trafi na posiedzenie całej Krajowej Rady Sądownictwa i w zespole trzyosobowym jedna osoba głosuje za, dwie osoby się wstrzymują za kandydaturą pana Szmydta i mimo tego uznaje się, że on ma pozytywną rekomendację, a potem już właściwie bodajże przy jednym głosie wstrzymującym wszystkie pozostałe za, zostaje wybrany jako najlepszy z 12 kandydatów, chociaż tam naprawdę byli nie byle jacy kandydaci i to nie byli sędziowie z prowincji, bo no, to nawet nie był warszawski sędzia. I on wygrywa, tak, w cuglach, a jakby skądinąd wiem, że Waldemar Żurek, ówcześnie dla mnie Waldek Żurek, no bo znałem go na takiej stopie, że mogliśmy się do siebie zwracać na ty, przeprowadzał w Krajowej Radzie Sądownictwa to, co chciał. No, był takim rozstawiającym, tak. Dlaczego akurat postawił na nikomu nieznanego Tomasza Szmydta? Dlaczego tak bardzo za tym kandydatem optował ówczesny prezes Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie Jacek Chlebny, który, o, to takie bardzo dziwne, teraz jest prezesem Naczelnego Sądu Administracyjnego, czyli no takim ministrem w sądownictwie administracyjnym.